Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to mała karcianka JUNGO albo JUNGO. Jest to gra od trzech do pięciu osób, od dziesięciu lat i na piętnaście minut. W pudełku mamy instrukcję oraz oczywiście karty. I tych kart jest sześćdziesiąt cztery. I są to karty z liczbami po osiem kart od jeden do osiem oraz, oraz osiem podwójnych kart, po dwie karty z parami liczb jeden i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. Przygotowanie do gry jest banalnie proste. Po prostu tasujemy dokładnie wszystkie nasze karty JUNGO. Następnie rozdajemy odpowiednią ilość kart. Gdy gramy w trzech graczy, to każdy gracz otrzymuje dziesięć kart. I tutaj ja właśnie rozdałam dziesięć kart, gdyż przygotowałam rozgrywkę dla trzech graczy. Gdy gramy w czterech lub pięciu graczy, to wtedy każdy gracz otrzymuje osiem kart. Czyli gdyby było nas tu czterech, to byśmy mieli wszyscy po osiem kart. Gdyby było nas pięciu, to również dostalibyśmy osiem kart. Ale z racji, że jest to rozgrywka dla trzech osób, to tutaj każdy gracz ma dziesięć kart. Istotne w tej grze jest, aby gracze nie pokazywali swoich kart na ręce i te karty, które otrzymali, nie mogą zmienić kolejności. Czyli tak jak ja teraz odwróciłam te karty, one muszą w tej kolejności zostać. I tak jak mówiłam, my nie pokazujemy tych kart naszym przeciwnikom na potrzeby rozgrywki. Wszystkie te karty będą odsłonięte, żeby pokazać mechanikę tej gry i o co w niej chodzi. I powiedzmy, że pierwszy gracz otrzymał właśnie taki zestaw kart i niestety te szóstki mogłyby być koło siebie, ale nie są. I właśnie na tym polega ta gra, że tak jak otrzymaliśmy karty, tak musimy je rozłożyć. I teraz ten gracz tak samo musi teraz rozsunąć swoje karty. Oczywiście on by to robił w rękach, ale ja tutaj na potrzeby instrukcji chcę rozsunąć te karty jak najbardziej prawidłowo powinny być. Tury przebiegają zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, a więc jeśli ja jestem pierwszym graczem, to potem tutaj będzie drugi gracz i trzeci gracz. Ja oczywiście rozłożę karty tak, jak otrzymali to pozostali gracze. Pozostałe karty kładziemy tutaj w zakrytym stosie i tutaj będzie również stos kart odrzuconych. I można przejść do rozgrywki. W swojej turze gracz może zagrać jedną albo więcej kart, albo dobrać kartę, jeśli nie potrafi przebić poprzedniej kombinacji. I przykładowo pierwszy gracz ma takie karty i będzie chciał zagrać sobie tę czwórkę. Zagramy tylko jedną kartę. Teraz tutaj drugi gracz będzie musiał przebić tę czwórkę właśnie, a więc musi zagrać albo jedną kartę, która będzie miała wyższą liczbę od czwórki, albo dwie karty, które mają niższą liczbę, albo dwie czwórki, to już wszystko zależy od niego. I powiedzmy, że zdecyduje się ten gracz, aby zagrać te dwie piątki koło siebie i powiedzmy, że ten gracz właśnie przebił teraz właśnie pierwszego gracza.
I teraz z racji, że on przebił kombinację od pierwszego gracza, to on teraz tą przebitą kombinację musi albo odrzucić na stos kart odrzuconych, albo tę czwórkę zabrać do siebie na rękę. I się właśnie zastanawia, ale chyba nie będzie chciał jej zabrać, więc po prostu odrzuca na stos kart odrzuconych. I teraz tę kombinację dwóch piątek musi przebić gracz numer trzy. No i teraz właśnie trzeci gracz musi przebić dwie piątki, ale on tutaj nie ma dwóch liczb koło siebie. Gdyby miał dwie siódemki koło siebie, to jak najbardziej przebiłby tę kombinację, ale niestety żadnych nie ma kart obok siebie. Nie jest chyba w stanie przebić tej kombinacji, a więc kolejnym ruchem, jaki możemy uczynić, oprócz zagrania kart, jest dobranie karty, jednej karty. A więc dobieramy jedną kartę i to jest czwóreczka. I tą kartę możemy w tym momencie albo odrzucić, jeśli jej nie chcemy, albo możemy tę kartę dołożyć do swojej ręki, czyli na przykład tutaj najlepiej koło tej czwórki, żeby potem zagrać te dwie czwórki, albo powołać się na zasadę JUNGO, czyli w tym samym momencie zagralibyśmy właśnie tę kartę oraz wyciągnęlibyśmy tę kartę. Z tym, że w, tym, w tej sytuacji nam to nic nie da, ponieważ jak zagramy dwie czwórki, to one nie będą silniejsze od dwóch piątek, a więc w tej sytuacji ten gracz sobie po prostu tutaj dołoży tą czwóreczkę, tu jeszcze mi teraz uciekła ta siódemka, o, na potrzeby rozgrywki tylko tak właśnie pokazuję, czyli dołożył sobie tą czwóreczkę tutaj i być może w następnym ruchu uda mu się już jakąś kartę zagrać. Teraz kolej na pierwszego gracza i on tutaj ma dużo kart tych samych, ale niestety te karty nie są koło siebie i na tym polega właśnie jego problem, bo nie będzie w stanie chyba tak samo jak gracz numer trzy przebić tych dwóch piątek, bo nie ma żadnych liczb koło siebie. Więc w tym momencie również bierze kartę ze stosu i zastanawia się, czy chce ją dodać do ręki, czy zagrać zasadę JUNGO, czy może po prostu odpuścić. Ale on powoła się na zasadę JUNGO, czyli zagrywa tę kartę jako szóstkę i oczywiście jeszcze bierze sobie jedną szóstkę, mianowicie tę tutaj, żeby uwolnić te piątki, które będą teraz dzięki temu koło siebie, te piątki. I teraz zagrywamy dwie karty jako szóstki, a więc przebiliśmy te dwie małpki niebieskie, a my zagraliśmy te dwie karty jako szóstki, czyli jak najbardziej przebiliśmy kombinację od gracza numer dwa. I teraz te dwie karty możemy właśnie albo wziąć do siebie na rękę, żeby dołożyć i mieć taką silną kombinację czterech piątek, albo możemy je odrzucić. I ja myślę, że dołożę sobie je tutaj do tej mojej piątki na początku. I będę miała trzy piątki. I teraz kolej na drugiego gracza, który musi przebić dwie szóstki. No drugi gracz patrzy i nie wie, czy przebije te dwie szóstki, bo tutaj dwie siódemki mógłby zagrać, ale gdyby były koło siebie. Więc niestety chyba nie jest nic w stanie zrobić, a więc zabiera jedną kartę na rękę. O, i jest to siódemka. Jak najbardziej dokłada ją sobie na rękę. Tutaj właśnie dołożymy ją, żeby była koło tej siódemki. I jedziemy dalej do gracza numer trzy. Natomiast gracz numer trzy ma tylko dwie czwórki koło siebie. Innej silniejszej kombinacji niestety nie ma, więc chyba nie przebije tych dwóch szóstek. Zabiera sobie kartę i sobie będzie chciał, chyba sobie ją odrzuci jednak mimo wszystko. Odrzuca tę kartę I teraz kolej na pierwszego gracza. A pierwszy gracz właśnie zagrał tę kombinację. A to oznacza, że jeśli kolejka dotrze do gracza, który zagrał kombinację i żaden z pozostałych graczy nie był w stanie przebić właśnie kombinacji osoby, która zagrała tę kombinację, czyli w tym przypadku pierwszy gracz zagrał te dwie małpki szóstki, to teraz te karty są odrzucane po prostu. I tak jakby pierwszy gracz zaczyna nową turę i teraz sobie może zagrać kolejną kombinację, którą będzie musiał przebić gracz numer dwa. A on postanawia, że się pozbędzie tej jednej siódemki. I teraz właśnie gracz numer dwa będzie chciał przebić tę jedną siódemkę i zrobi to w prosty sposób, a mianowicie zagra sobie jedną kartę również, ale ósemkę. I w tym przypadku tę siódemkę będzie chciał sobie dołożyć do swojej ręki, żeby mieć jeszcze silniejszą kombinację siódemek. I teraz gracz numer trzy musi przebić jedną kartę, ósemkę. I to będzie dla niego również bardzo proste, bo po prostu zagra sobie kombinację dwóch czwórek, czyli zawsze możemy zagrać taką kombinację, taką kombinację, żeby była silniejsza, czyli może to być albo tylko jedna karta, ale za to musi mieć wyższy numer, czyli wyższą liczbę od zagranej karty przez naszego przeciwnika, albo możemy zagrać dwie karty, które mają niższy numer. I tutaj właśnie mamy taką sytuację, że trzeci gracz zagrał sobie dwie czwórki, czyli tę ósemkę teraz albo odrzuci, albo dołoży do siebie, a on będzie chciał jednak dołożyć do siebie tę ósemkę. I teraz pierwszy gracz musi przebić te dwie czwórki i jak najbardziej będzie w stanie to zrobić. Weźmie sobie te dwie piątki, dzięki temu uwolni sobie te szóstki, żeby były koło siebie. I teraz zagrywamy taką samą ilość kart, jaka była tutaj, czyli dwie, ale muszą to być wyższe numery. No i również są wyższe numery, czyli dwie piątki. I teraz pierwszy gracz decyduje, czy chce sobie wziąć te czwórki, czy je odrzucić. On sobie tutaj nie będzie dokładał kart, a więc odrzuci na stos kart odrzuconych te małpki z numerem cztery. I teraz te piątki dwie musi przebić gracz numer dwa. I on nie powinien mieć z tym problemu, ponieważ ma tutaj trzy siódemki i właśnie je zagrywa. Czyli gracz numer dwa zagrywa trzy siódemki i jak najbardziej przebija te dwie piątki od tego gracza. Jedynie zastanawia się, czy je będzie chciał wziąć do siebie, czy odrzuci. Ale może tym razem odrzucimy, ponieważ celem naszej, ponieważ naszym celem w tej grze jest pozbycie się wszystkich kart, ponieważ osoba, która jak najszybciej pozbędzie się wszystkich kart, wygra rozgrywkę. I teraz gracz numer trzy musi przebić te trzy siódemki. No nie wiadomo, czy mu się to uda, ponieważ tutaj ma taką sytuację, nie ma żadnych trzech kart koło siebie, a więc bierze jedną kartę ze stosu dobierania, ale nie decyduje się, żeby jej zabrać, tylko ją odrzuca. Kolejka przechodzi do gracza numer jeden i on teraz musi przebić te trzy siódemki. No i z tego, co widać, to chyba nie będzie w stanie, bo tutaj miałby trzy, ale piątki, które są słabsze niż trzy siódemki. A więc zabiera jedną kartę ze stosu dobierania i jest to trójka, której nie będzie chciał, a więc odrzuca. No i teraz mamy taką sytuację, że kolejka wróciła do gracza numer dwa, który zagrał tę kombinację, której nie był w stanie przebić zarówno gracz numer jeden, jak i gracz numer dwa. Dlatego teraz te karty są odrzucane i następną kombinację zagrywa właśnie gracz numer dwa, do którego kolejka wróciła. I on teraz się zdecyduje, żeby zagrać dwie trójki. Zagrywa te dwie trójeczki. I tutaj gracz numer trzy będzie chciał przebić te dwie trójki.
I zagra mocno, bo zagra sobie dwie ósemki. Czyli te dwie niebieskie małpeczki. I teraz te dwie trójki albo odrzuci, albo da do siebie na rękę. Ale jednak stwierdzi, że odrzuci te karty. I teraz te dwie ósemki musi przebić gracz numer jeden. A gracz numer jeden jak najbardziej jest w stanie to zrobić, bo zagrywa trzy piątki. Czyli trzy piątki są na pewno silniejsze niż dwie ósemki, ponieważ tu mamy więcej kart. I te dwie ósemki zastanawia się, czy zabrać sobie na rękę, czy po prostu odrzucić. Ale z racji, że już mu mało kart zostało, decyduje się, aby je odrzucić, mimo że to są silne karty. I gracz numer dwa teraz musi przebić trzy piątki, ale z tego, co widzimy, nie będzie w stanie tego zrobić, więc dobiera sobie jedną kartę i raczej ją odrzuci. I teraz trzeci gracz, czy jest w stanie przebić te trzy piątki? Z tego, co widzimy, to nie będzie w stanie. A więc pobiera kartę i również ją odrzuca, bo nie chce tej szóstki. A więc kolejka wróciła do gracza numer jeden, który zagrał tę kombinację. Usuwa w takim razie te karty, które nie zostały przebite, daje na stos kart odrzuconych i zagrywa kolejną kombinację. Ale teraz postara się pozbyć właśnie tej siódemki. I teraz tą jedną siódemkę musi przebić gracz numer dwa. Ale niestety tutaj on ma tylko dwójkę, siódemkę, trójkę i piątkę, czyli znowu nie jest w stanie przebić tej karty, bo musiałby zagrać co najmniej dwie siódemki albo jedną ósemkę. Tutaj dostał trójkę, ale nie chce jej, więc odrzuca. I teraz gracz numer trzy. Myślę, że będzie w stanie przebić tę siódemkę. Jest w stanie przebić tę siódemkę, czyli zagrywa jedną ósemkę po prostu. Czyli odrzuca tę siódemkę od gracza numer jeden i zagrywa ósemkę. Ewentualnie może jeszcze wziąć na rękę właśnie sobie tę siódemkę. I chyba tak zrobi. Weźmie sobie tę siódemkę tutaj, żeby mieć mocniejszą kombinację. Ale teraz gracz numer jeden ma bardzo fajną sytuację, ponieważ ósemkę jak najbardziej jest w stanie przebić, ponieważ zostały mu już tylko trzy szóstki, trzy takie same karty, które jak najbardziej są silniejsze od tej jednej ósemki, którą zagrał gracz numer dwa. A więc zagrywa te swoje ostatnie trzy karty, tę kartę odrzuca i właśnie w ten sposób gracz numer jeden zwycięża te rozdanie, bo pozbył się wszystkich kart z ręki. Gracz rozpoczynający zagrywa jedną kartę, albo dwie, albo trzy, czyli po prostu zagrywa jakąś kombinację kart. Przykładowo trójeczkę i potem kolejny gracz musi przebić tę trójkę, czyli może to być albo jedna karta, ale z numerem wyższym od trójki, albo dwie karty z numerem niższym lub tym samym. To jest wszystko pod tym względem dowolne. No i ten gracz przykładowo zagrywa sobie piątkę i teraz kombinację, którą przebił od poprzedniego gracza, albo bierze do siebie na rękę, albo odrzuca na stos kart odrzuconych. I potem kolej jest na kolejnego gracza. I on tę piątkę również musi teraz przebić, a mianowicie zagra sobie dwie siódemki. Jeden i dwa.
I jak najbardziej przebił tę piątkę. I on teraz też decyduje, czy chce sobie dołożyć tutaj tę piątkę, czy chce ją odrzucić. Ale powiedzmy, że chce ją też odrzucić. Przechodzi kolej na pierwszego gracza, który te dwie siódemki również jest w stanie przebić, ponieważ ma trzy szóstki. Ale gdyby gracz nie był w stanie przebić kombinacji, bo nie ma silniejszych kart, ani silniejszej kombinacji, to wtedy bierze kartę ze stosu. Jeśli mu się ta karta nie podoba, to ją po prostu odrzuca na stos kart odrzuconych. A jeśli mu się ta karta podoba, to zabiera ją do siebie i w przyszłości będzie mógł z niej skorzystać. Jeszcze tylko pokażę, na czym polega zasada JUNGO, czyli przykładowo następny gracz ma taką sytuację, że ma dwie szóstki do przebicia i decyduje się, żeby pobrać kartę. I zamiast odkładać ją na stos kart odrzuconych albo dokładać ją do ręki, to po prostu mówi JUNGO i zagrywa właśnie co dobraną kartę, a następnie dokłada kartę z tym samym numerem, bo to zawsze musi być ta sama liczba i ten sam, czy ten, ta sama liczba, ten sam numer. I w tym momencie udało się przebić tę kombinację. I tę kombinację wtedy albo odrzucamy na stos kart odrzuconych, albo dodajemy do siebie na rękę. Czyli to jest właśnie zasada JUNGO, że nie zabieramy tej karty do siebie na rękę, ani nie odrzucamy jej, tylko natychmiast ją zagrywamy, jeśli oczywiście pasuje nam sytuacja, że przebijemy kombinację, która była obecna. Bo zawsze musimy obecną sytuację przebić silniejszą kombinacją. No i koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy pozbył się już wszystkich kart, tak jak to przed chwilą pokazywałam, że zwyciężył gracz numer jeden. Możemy oczywiście wszystkie karty pozbierać, potasować na nowo, utworzyć na nowo nasz stos do dobierania i zagrać kolejną partię w JUNGO. Dziękuję za uwagę, a to była gra JUNGO.